Dreszczyk emocji, chodzę dziś miastem, czuję się jak zombie. Nowe pokolenie, nie zero, nie sztuka, nawet przypomniał mi się już kombi. Mori, w mojej głowie nadal burdel, jak posprzątam, to pójdę. Myślę, co przyniesie mój dzień, twój dzień, małe dzieci, ja chodzę w dużej kurtce. Durnie. Pytają mnie o wytwórnię. Ja się jeszcze uczę, a jednak myślę o jutrze. Myślę o jutrze. Gdy płakałem, bo skrzywdziła mnie fortuna, mama mówiła nie bój się, a tata mówił mi nie daj się i się nie dałem, a dziś zaczynam nowe turne. Dzięki Janek, dzięki Adam, dzięki Igor. Dzięki Gosia, dzięki Patty, dzięki Majka. Dzięki bardzo, dzięki wam, to było miło. Trochę schudłem przez to jakby Somalia. W radiu znowu leci Con Calma. Zbieram teraz żniwo, muzyka to ma farma. Stary Michał to już nie moja ranga. Tamta umarła, przyznaję się bez bicia, tamta dawno upadła. Tak jak Babilon, życie mi pachnie jak Dior. Carpe diem z każdą chwilą, słodkie jak wino. Życie to kino, krwawe jak filmy Tarantino. Amigo. Mamo, wybuduję sobie pomnik jak ze spiżu. Zatańczę dans makabr, poczuję się jak piruk. Teraz mówię ci dobranoc, już nie piszę, tylko krzyczę. Czy to nadal za mało? Powiedz skarbie, ile czasu zostało, bym zobaczył miasto jak Eldorado. Chcę złota jak faraon, chcę piramidy i Sfinksa i polecieć do Bilbao. O mamo. Nie mogłem spać w nocy, nie wiem dlaczego, ale wieczorem mówiłem każdemu dobranoc, nie branoc. Jestem najarany mocno, bo lubię patrzeć na Tokio w La Casa de Papel, więc mam oczy skośne tak jak w Tokio. Mordo. Płonie bongo, a marzenia pękają jak ponton albo guma, gdy jadę na polną. Woda rozbita jak moje serce, wierzcie, czy ktoś je poskłada wreszcie? Błagam, powiedzcie. Teraz jestem dużym dzieckiem, bierzcie i jedzcie, ja wierzyłem w Boga, to teraz we mnie uwierzcie. Bezbek jeszcze. Dodam, że chujowy był ten flashback, czemu mam na ryju flash, skoro nie jestem szybki, wiesz? Czemu gdy palę to pluję i czemu gdy pluję to palę? Olewam famę, bo jestem sobą i nigdy się inny nie stanę. Teraz mówię ci dobranoc, już nie piszę, tylko krzyczę. Czy to nadal za mało? Powiedz skarbie, ile czasu zostało, bym zobaczył miasto jak Eldorado. Chcę złota jak faraon, chcę piramidy i Sfinksa i polecieć do Bilbao. O mamo. Nie mogłem spać w nocy, nie wiem dlaczego, ale wieczorem mówiłem każdemu dobranoc, nie branoc.